Chcesz wygrać jeden z trzech tabletów Samsunga Galaxy Tab? szesnastego września oglądaj premierowy odcinek drugiego sezonu Innych i odpowiedz na pytania konkursowe dotyczące polskich wierszy dialogowych. Jak na język polski przetłumaczony został skrót D D R? Więcej wiadomości o konkursie, formularz zgłoszeniowy oraz regulamin znajdziesz na M T V kropka P L ukośnik.
To jest moja własna paczka Amxx, którą sam robiłem. Jest to roundsound. Jak wiecie, co to jest. Yy, jak chcecie sobie zmienić na przykład nożyk, to wpisujecie kosy, ale wszystko będzie w opisie filmu. No. I to pokazuje, ile do kogo trafiliśmy. I tak różnie, jak normalnie serwer. No jak no na serwerze. No nie? Tylko że ja testuję to na razie na botach, żeby to poprawić tamto. I ta paczka będzie do pobrania na stronie. Oczywiście link będzie w opisie. Dziękuję za obejrzenie. Do widzenia.